Dobra, teraz co? <clears throat> Main server.
Nie wiem. Secret Center?
No, po kolei.
Aha, okej.
Land Day.
Day?
Ale to jest classic chyba. O!
Nie, bo jest Land Night, Land Day.
Widzę. Night bierzemy, co?
No.
Room. 5. Play. Dobra, room 1, 2, 3, play.
Ej, ale daj więcej tego. Więcej kremików.
Wbijaj.
Room jaki?
1, 2, 3.
O, jest, widzę, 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 widzę. Ja pierdolę, z tego to będzie jeden wielki odcinek.
Ja to dzielę trochę.
No, znaczy, ja nie dzielę, ja po prostu zmontuję najlepsze momenty. Ej, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
A, w tobie byłem.
<laughs> Okej.
Jakkolwiek to brzmi.
<laughs> Dobra, biegniemy. Ej, mi się zdaje, że już w to graliśmy.
Słyszysz to? Ale słyszysz to?
Słyszę takie dziwne coś.
Nie, takie.
A to nie, tego nie słyszę.
Ale Boże, to było okropne. Takie ty, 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 ty.
Ej, ale to było dobre, jak tak stał w miejscu, a nagle tak wyskoczył na nas, co nie? I tak spieprzony!
No przeszkodziliśmy mu, co się dziwi.
Ej, poczułem się jak w filmie, stary. Ogarniasz? I wiesz, tak...
Bo kręcimy film?
Nie, ale nie o to chodzi, tylko po prostu w takim prawdziwym filmie. Ej, słyszałeś to?
Co? Nie.
To coś jest za nami.
Serio? Ej, teraz to słyszałem.
No właśnie.
Takie. Nie sądzisz, że tu chodzi taki wielki ogr? Bo na zdjęciu był wielki ogr.
No to może to jest ten fioletowy.
Chyba tak.
Bo ten fioletowy miał takiego pakera jak Pudzian.
Niestety go słyszę.
Jezu, głupi screamer! Jak? Stary! Takich ciarek na plecach jeszcze nigdy nie miałem. Stary, ogarniasz, że mi włosy na głowie stanęły? <laughs>
Ja go nigdzie w pobliżu nie słyszę. Nie widzę, znaczy się.
Włosy na głowie mi stanęły.
A mi co innego stanęło.
A mi nie, bo mi się sikać chce. A nie chcę wyjść do weekend. Nie, pierdzielę, idę spać. Zaraz.
Nie ma.
Widzicie, widzowie, jak my się dla was poświęcamy. My tu przeżywamy kryzys wieku.
Właśnie, sramy na nasze krzesło zamiast do kibla.
Nie. Krzesło mi... Ja już krzesła nie mam. Kibel <laughs> przyniosłem.
Słyszysz to?
Czekaj. Nie.
A szkoda.
O, patrz, wisi.
Ej, deszcz wszystko ten.
Chyba tak, zalał wszystko. I myślisz, że fioletowy... <laughs> Fioletowy na siłowni chyba był. <laughs> Dobra, czas na noktowizję. Jego chyba raczej nie przeoczymy.
<laughs> No szkoda, że nikogo nie widzę.
Fuck!
Co?
Nic nie słyszałem, jakieś dziwne dźwięki. Musiałem do ciebie podbiec, żeby czuć się pewniej. Nie, niech ciebie w dupę.
Aha.
Ja nie chcę być jego ofiarą. <laughs>
Słyszysz?
Słyszę burzę. Przed chwilą słyszałem takiego ogra. Takie.
No właśnie.
Ej, stary, ja śliny nie mogę przełknąć.
Ale mogę.
Słyszałeś to?
Nie.
Jezu, moje plecy normalnie nie wytrzymają. Bo ty...
Najgorsze jest to, że ja gram na pełnych słuchawkach. Jestem w pełni wyczyszczony od otoczenia.
Stary, ja nie słyszę, co się dzieje poza mną, bo mam słuchawki na fulla. Specjalnie sobie podgłosiłem na tą okazję na fulla słuchawki. Ale normalnie jak ja go słyszę, to aż mi ciary przychodzą przez to, że mam na fulla.
Jego nie ma nigdzie w ten naokoło.
Słyszę go.
Ja też go słyszę, nie martw się. Może on sobie robi dobrze.
Następnym razem, jak będę miał kamerkę, to będę to nagrywał z kamerką.
Słyszę go przed nami.
Ja też. Ej, ogarniasz to, że żaden horror nie przestraszył, nawet Outlast mnie nie przestraszył tak jak teraz się przestraszyłem z Slendytubbies. Ja pierdolę. Ale mi...
Pamiętaj, czerwone to cymbałki.
Oh, łzy mi lecą, <laughs> stary.
<laughs> Mi też leciały, płakałem przy tej mapie. A.
Pójdę zapłakany spać.
Najgorsza jest ta świadomość, że on cię goni.
Bo ta świadomość, że wyskoczy nie wiadomo z dupy. Przejdę drzewo rąbuć.
Słyszę takie.
No ja cały czas to słyszę. Ale masz ładną dupę.
Dziękuję, ty też.
<laughs>
Tylko nie przemień się w Tinkiego.
O. Ten dźwięk gasi wszystkie.
Ale ten dźwięk orgazmu kobiety to po prostu gasi wszystkie.
Ta mapa na... Ta taka ruina, no to jest chyba najstraszniejsza mapa ze wszystkich.
Idziemy w stronę plaży.
Idę na plażę.
Żadnego tego nie mieliśmy. Jeszcze.
Tam jest plaża.
Jesteśmy na plaży.
No właśnie.
Jezu!
Słyszę go coraz bliżej.
Ja właśnie też.
I jakby coś mówił.
O.
Jest żółty.
Ale leży po innej stronie.
Czy żółty czasem nie ten? Nie płakał?
To chyba żółty był na tym, bo był żółty właśnie. Myślałem, że to jest jakiś ten. A to chyba żółty płakał, no.
Idzie, tam jest!
O kurde, jaki wielki! Ej, to idzie do żółtego? Czy za nami? Ej, to coś cię goni!
Dzięki. Nie wiedziałem. Mogę...
Ej, uciekaj do mnie!
A gdzieś ty jest?
Obok, obok, w prawo. O kurde!
Myślę, że to jest powiększony fioletowy.
Myślę, że tak, ale to coś szybko biega.
Chyba ciebie goni.
Co?
Za tobą poleciało.
Gdzie jesteś?
Nie, nie leć do mnie. Nie mów, że do mnie biegniesz.
Godzilla mnie goni!
Teraz mnie goni. <laughs>
Ej, chyba przestał.
Sprawdzę.
Ej, ogarniesz to, że Jezu!
Nie! To jest okropne.
Czuję kisiel!
Gdzie ty jesteś?
Biegnę do ciebie. Gdzie ty jesteś? Ej, jestem.
Za tobą też jest. A wiesz, on nawet na krok ci nie odstawia. Biegniesz za mną?
Biegnę, a on za nami. Co to kubica?
Nie, bawimy się w berka.
Mam nadzieję, że ktoś zaraz wejdzie do gry i go stroluje i niech on pójdzie do niego.
Dobra, nie będziemy stawać, bo nas zabije.
Jezu, kupi screen. Wiesz, jak ja się wystraszyłem, jak go zobaczyłem z tyłu.
Gorzej jest teraz się zatrzymać. Czekaj, sprawdzę.
Slendy...
A, nadal cię goni.
Zwykłe slendytubbies odpadają przy takim czymś.
Czy on nas kiedyś odstawi?
Nie, chyba się nie.
Chyba musimy się rozdzielić.
Ty go zdenerwowałeś. Nie. Ty go zdenerwowałeś.
Na razie niech ciebie ściga.
Właśnie ściga.
Ała.
Ziutek, biegnę za tobą.
Nie!
Chyba nie zamierzamy tylko uciekać w tym odcinku.
<laughs> Chyba zamierzamy.
On nas na krok nie odstawia na razie.
Może zgubimy go wśród gąszczy.
Czego?
Nie wiem, nic nie widzę, gdzie biegnę.
Ważne, że spierdalasz. Jurek, jesteś? Jurek. Aha.
Ej, on jest daleko od nas, patrz.
Co?
Jak to szybko zapierdolo.
Teraz ciebie goni chyba. Nie mnie!
Smacznego.
Czemu on wygląda jak goryl?
Nie wiem, gdzie on jest. No, ciebie goni.
Dzięki za info.
Takie tam.
Jurek, złapałeś już?
Co? Nie.
Jest blisko ciebie.
Dzięki. Dlatego poszukam sobie ciebie. O, dziękuję.
Ja jestem na wprost niego. Czyżby mnie zaczął gonić? A nie ciebie. <laughs> No nie goń do mnie. Ja ci chciałem pomóc i pooglądać.
Ziutek. Tak.
Kastard!
Pomóc.
Tam jest kastard.
To gońmy go. Szybciej, bo mnie ten goryl na krok nie odstawia.
Gdzieś tu jest. Może teraz odpuści. Zabrałem ci kisiel, frajerze.
On się jeszcze bardziej wnerwił. Nie zesraj się. Za mną jesteś?
To gówno przyspieszyło.
Aha.
Ej, odwróć się, patrz. Patrz, jak on jest blisko.
Nie. Nie. Nie mam zamiaru.
Wiesz, że to gówno dotykało cię normalnie ręką po plecach?
Miział mnie. Chciał mnie spróbować.
Dobra, nie ma go.
Dziwne.
Żartowałem.
Wiem, bo ja go słyszę. Głupie drzewa.
No, <laughs> zablokowałem się o jedno. Kurde, głupie drzewo. Ej, ty słyszysz tą muzykę?
Tak, takie.
Tu, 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 tu. <laughs> Nas nie dogoniat.
Ej, jak znajdziemy domek, nie?
Nie dogoniat. Jeżeli w ogóle jest.
Jeżeli znajdziemy domek...
Nie zmieści się w domku.
No właśnie, do tej dziury się nie zmieści.
Nas nie dogoniat.
Nie.
Nas nie dogoniat.
Nie dogoni wcale, nie. Co się zatrzyma i zobaczymy.
Gonię cały czas za tobą.
On za tobą.
Nieprawda.
Nie, to się odwróć.
Nie. No nie ma go.
Mhm, bo uwierzy.
Ale na serio odwracam się nic.
To przysięgnij.
Przysięgam. Czyp, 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 czyp.
Ej, serio.
Nie ma?
<laughs> To ty kłamałeś?
Nie. Tylko po prostu go nie słyszałem.
Nie ma go.
To przed czym my uciekaliśmy?
Nie wiem. Idziemy dalej.
Dobra.
Tylko żeby zaraz...
Znowu go słyszę, kurwa.
Sprawdzę. Nie, nie ma go.
Tam jest!
Gdzie?
Tam, patrz, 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 gdzie ja się patrzę, tam.
A gdzie ty jesteś?
Tam się patrzę, tam gdzie się patrzę jest.
Stoi?
I jest koło nas! <laughs>
Ziutek, where are you? A dobra, widzę cię. Ciebie goni.
No co ty?
A ja jego gonię. Przerzucił się na mnie. Nie. Możesz się już nie martwić.
No widzę to. <laughs> Dlaczego do mnie?
Cześć, ty. Cześć mała. Chcesz tego wielkiego ogiera za mną?
Tu go zablokujemy.
Jest za wielki, żeby się przecisnąć.
Kurwa.
Aha, rozwalił drzewo.
Nie, za niski. Mam pomysł. Zgińmy z godnością i spierdzielajmy.
Aha, zginmy i uciekajmy. Dobre rozwiązanie.
Ja nic nie widzę, nawet nie wiem, gdzie są drzewa.
Szukaj puddingu.
Zobaczcie, czy za tobą goni, a ja zobaczę, czy za mną, bo się rozdzieliliśmy.
Pudding!
Ej, chyba za tobą goni, bo ja go nie słyszę.
Ja też go nie słyszę. To chyba za tobą. Widzę go za tobą, wiesz?
Na pewno? Gdzie?
Albo jest gdzieś za mną, bo przy sobie... Za tobą go widziałem, jak coś za tobą.
<laughs> Siema!
Nic nie ma.
Ej, goni za tobą.
Widzę go, tam jest.
Ja też go widzę. No to spieprzamy stąd.
On goni za mną, on goni za mną!
Wiesz, on był chwilę za tobą, dotknął cię.
Jezu! Gdzie on jest?
Za tobą.
O kurwa, widzę.
Obserwuję was.
<laughs> Gdzie jesteś?
On cię chciał dotknąć.
No to masz, bierz go. Ty gryj się.
<laughs> Nie, ty go bierz, gorylu.
Gdzie ty jesteś? O kurwa, jest za mną.
Tutaj.
<laughs>
Nie, to nie ma sensu, myślę, wiesz?
Co?
Myślę, że to nie ma sensu.
Ale co nie ma sensu?
Tak uciekanie przed nim tylko.
A co mamy zrobić? Walnąć go w ryj kamerą?
Tak.
Myślę, że bardziej zaboli nas, jak on nas walnie.
Nie, nie ma go już. W sensie biegnie tam. Zmienił trasę.
Ej, nie. Zaklinował się.
Serio?
Ej, lol. Ty faktycznie patrz. Czy ty to widziałeś, jak on zawrócił?
Mam złą wiadomość.
<laughs> Zabił mnie. Normalnie mi podeptał.
Ty, mam go tutaj. Tak, to jest przerośnięty Tinky Winky.
Przedeptał mnie.
Bo ma ten trójkącik.
Przedeptał mnie.
Ej, ja się go już nie boję.
Przedeptał mnie.
Ma straszny ryj, ale no bez przesady.
Przedeptał mnie. On mnie po prostu podeptał.
Ale on jest łatwy.
Podeptał mnie.
No, słyszę.
Najstraszniejsze było i tak ten.
Co tam, gorylu? No, ale ja się z nim bawię teraz.
Dobra, gramy dalej. Gramy dalej.
Aha, zabił mnie.
Dobra, no to.